Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć Wam.
Zapraszam Was na drugi etap robienia nalewki wiśniowej. Zostańcie ze mną i zobaczcie, co z nią zrobię dalej. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i bardzo się cieszę, Panie Łukaszu, że moje przepisy są pomocne. Do drugiego etapu potrzebujemy oczywiście nalewkę, która była nastawiona wcześniej, cukier i jeszcze pół litra wódki czterdziestoprocentowej. A ja Was zapraszam do zrobienia nalewki tak zwanej miętówki. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Potrzebny nam będzie słoik, taki około półtora litra, żeby nam się zmieściło to, co będziemy teraz z tego słoika zlewać tutaj. To teraz bierzemy się za zlanie alkoholu do tego pustego słoja. O nie. Ten słoik z alkoholem zakręcamy szczelnie i odstawiamy w ciemne miejsce. A tutaj do tych wiśni wlewamy kolejne pół litra wódki i wsypujemy cukier. Słój zakręcamy szczelnie, kołyszymy i również odstawiamy w ciemne miejsce do rozpuszczenia się cukru. Te wiśnie z cukrem zostawiamy, aż się cukier całkowicie rozpuści. Trwa to zwykle około pięć dni. I po pięciu dniach możemy zlać ten alkohol już właśnie z cukrem i dolać tutaj do tego samego alkoholu.
A możemy poczekać jeszcze po rozpuszczeniu się do dziesiątego dnia i dopiero w dziesiątym dniu zlać tą zawartość do tego. Po zlaniu zostawiamy tak na dwa trzy dni te dwie ciecze razem i po tych trzech dniach filtrujemy, aby pozbyć się wszelkich tam jakichś osadów czy drobinek właśnie wiśni. Wiśnie możemy przełożyć do słoików, przesypać cukrem i możemy użyć do różnych ciast, deserów, tortów, a możemy je również samodzielnie zjeść. Tylko nie radzę jeść od razu całej ilości, bo po prostu się upijecie. I te zlane ciecze przefiltrowane zostawiamy na minimum miesiąc w szklanych butelkach. I po miesiącu możemy już się częstować domową nalewką wiśniową. Ale możemy ją również zostawić dłużej, żeby się jeszcze macerowała i na przykład w czasie świąt Bożego Narodzenia dopiero skosztować. Im dłużej taka nalewka się maceruje, tym jest lepsza. Jeszcze jedna ważna informacja, że codziennie kołyszemy słojem, odkręcamy nakrętkę i z powrotem szczelnie zakręcamy, czyli podobnie jak przy pierwszym etapie. I po rozpuszczeniu cukru zlewamy i łączymy z tą zawartością. Po pięciu dniach cukier się rozpuścił i ten alkohol z cukrem przelewamy tutaj. Te dwa alkohole zlewamy teraz razem.
I po zamieszaniu, jeśli chcemy filtrować, to zostawiamy tak dwa dni i po dwóch dniach filtrujemy, ale nie jest to konieczne, bo tutaj raczej mało znajduje się drobinek wiśni, które by nam przeszkadzały. A jeśli ktoś woli, to po dwóch dniach filtrujemy i rozlewamy do butelek. Zostawiamy do leżakowania przynajmniej na miesiąc lub dłużej. I możemy się później częstować domową nalewką wiśniową. A te wiśnie możemy spożywać same do ciast, deserów. Wystarczy je tylko zasypać cukrem i trzymać w lodówce. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod każdym filmem. To tylko jeden klik. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia domowej nalewki z winogron, część pierwsza, i domowej nalewki z winogron, część druga. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!